Doktor jest doskonale znany w środowisku stomatologicznym. Wiele pokoleń, tak już można nawet powiedzieć, lekarzy dentystów szkoliło się u doktora i gdy tylko pytałam starszych znajomych kolegów z branży, jaki kurs polecają, u kogo, to zawsze padało nazwisko doktora.
Szlifowanie zęba pod korony i mosty wbrew pozorom jest trudne. Na prezentacji wydawało się, że jak zrobimy zgodnie ze wskazówkami, wszystko pójdzie ok, no ale jednak nie jest to takie proste.
Przerwa na kawę, tyle godzin pracy to też męczące. Ale dlatego, że ten kurs jest intensywny.
Super jest, naprawdę, jestem pod wrażeniem w ogóle całego ośrodka, jak przyjechaliśmy, tak wyszły, wyszłyśmy razem z koleżanką i mówimy wow.
Sala fantomowa jest świetnie wyposażona. Są fajne końcówki, są fajne fantomy, także naprawdę można w takich warunkach realistycznych przeprowadzić te zabiegi na bardzo dobrym sprzęcie.
W naturze każdego lekarza powinna być chęć ciągłego rozwoju. Nawet jeżeli pewne rzeczy wydają nam się proste i takie może bardzo prozaiczne, to okazuje się, że bardzo dużo jeszcze musimy się uczyć i nieustannie powinniśmy inwestować w swoją wiedzę i swój rozwój.
Taki mam plan, żeby od razu po kursie usiąść do pacjenta, nawet na poniedziałek już sobie umówiłam pacjenta na koronę, także od razu na świeżo wykorzystam to, czego się dzisiaj nauczyłam w praktyce. Mam nadzieję, że podołam po tych wszystkich cennych radach.